Wczoraj na repostuj ukazał się materiał naukowy. Bydgoscy naukowcy opublikowali wyniki swoich badań, gdzie udowadniają, że w czekoladzie jest jedna kostka czekolady więcej niż normalnie. I sprawdzimy, czy to rzeczywiście działa. To jest moja czekolada. Product placement, sorry. Ja już ją trochę pokroiłam, żebyście sobie oszczędzili goryczy rozczarowania, patrząc jak posługuję się nożem. Przesuwamy sobie te dwie kostki tutaj. Czekolada ma to do siebie, że pęka, więc to jest to, co widzieliście na repostuj, to tylko czysta teoria. Ponieważ ona popękała, tu jest kawałek pęknięty, no ale nieważne. Wyobraźcie sobie, że to jest równa linia. No z drugiej strony to tragedia. To jest równa linia i przesuwamy sobie ten kawałeczek tutaj. Jest cały czas tutaj równo jest, więc pasuje. Ten kawałeczek przesuwamy sobie tutaj. Tu też pasuje, wyobraźcie sobie to, widzicie to. I ponieważ ta czekolada jest mniejsza, ona ma 4 kostki, tamta na repostuj miała 5. Ale tutaj widzimy, że jest mała przestrzeń. Wypełniamy ją zatem uprzednio pokrojonymi fragmentami jednej kostki i zostaje nam coś takiego. Wyobraźcie sobie, że to wszystko jest równe. Mamy taką samą czekoladę jak wcześniej, jeśli to połączyć. I no, na przykład powiedzmy, że to może zostać tutaj i żeby tutaj wypełnić. Więc generalnie zostaje nam ta jedna kostka. Brawo, matematyko!